Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na unboxing takiego ogromnego pudła, które przyszło do mnie kilka dni temu. No, a co jest w środku, dowiemy się już za momencik, także nie przedłużając, zabieram się za otwieranie, a Wy nie zapomnijcie zostawić łapki w górę na koniec, także rozcinamy karton główny i zobaczymy, co jest w środku. Tadam, tadam! Jest i on. Widzieliście, że rozpakowywałam to wszyściutko na żywo. Jeszcze się pozbędę reszty śmieci, żeby nam nic tu nie przeszkadzało. I oto, proszę Państwa, Birthday Box, czyli pudełko niespodzianka urodzinowa. Wiecie, że ja uwielbiam takie kosmetyczne boksy niespodzianki, więc jak zobaczyłam, że jest na rynku coś takiego e, tylko w formie prezentu, czyli niekoniecznie tylko kosmetyczne pudełko, no to byłam strasznie ciekawa. E, I z tego, co mi się wydaje, mam wersję premium bądź extra, bo tam na stronie Birthday Boxa są różne kombinacje tego pudełka, także tutaj Wam na pewno się wyświetli, cóż za wersję pudła posiadam ja, bo już powiem Wam szczerze, że nie pamiętam. E, także otworzymy sobie oficjalnie, już sobie tutaj zaczęłam i Wy zobaczycie pierwsi. Tadam! Ha, nie zobaczycie, bo oczywiście wszystko jest zabezpieczone standardowo. E, mamy e, bardzo ładnie to estetycznie zapakowane, także bardzo, bardzo na plus. E, no i teraz mamy bardzo dużo takich, e, wiecie, wypychaczy, także ja się tego spróbuję pozbyć, bo jak tego nie ogarnę od razu, to później będę miała to wszędzie. Uff, pozbyłam się, ale tylko części, bo się okazało, że oprócz tych wypychaczy mamy dużo konfetti, więc jak ja zaczęłam tutaj majdać, to się zaczęło wszystko rozsypywać, więc zrobię to na spokojnie, ale mniej więcej widzę zawartość, co my tutaj mamy, także będzie mi łatwiej zaglądać e, i wyszukiwać produkty. Bardzo ładnie mi tu coś pachnie, jeszcze nie wiem co, i mam coś tu, pierwsze co, ciężkie strasznie, tak chciałam lekko wziąć, a tutaj coś ciężkiego. E, I cóż my tu mamy? Mm, arbuzowa świeca. I to chyba, tak, to ona tak pięknie pachnie, także od razu otwieramy, od razu tutaj szukam informacji, coś więcej. Świeca zapachowa marki Krosno Glass. Najwyższej jakości świeca o pięknym designie, urzekającym zapachu. Nasz hit. Uuu, różowo, jaka ciężka.
Ciężka, ciężka i bardzo różowiutka. Także taka widzę, wszystko jest w takim stylu różowym. Bardzo mi się to podoba. No pachnie obłędnie. Naprawdę. I jest taka piękna, no bardzo elegancka. Tutaj mamy też zabezpieczenia, żeby wiecie, nikt palucha nam nie wbił. Okej, ale przechodzimy do następnej rzeczy. Tylko trzeba się pozbyć konfetti. Tak wiecie, wszystko jest w klimacie urodzin, także konfetti jak najbardziej się sprawdza, ale przy moim trybie sprzątania to trochę to tu poleży. I mamy kolejną rzecz i również jest opakowanie różowe. I mamy tutaj Molash Eyelash Serum, czyli serum do rzęs. Pełna pięć mililitrów kuracja. No proszę. Jestem bardzo ciekawa, bo mm, znam różne sera do rzęs. Kilka nawet testowałam z lepszym, gorszym skutkiem, ale o tym nie słyszałam, także coś nowego. I już szukam, bo już tutaj widzę mniej więcej, co, czego się mogę spodziewać. I mamy tutaj luksusową odżywkę do rzęs marki Molash. Um, nasz hit. Już drugi raz czytam słowo nasz hit. E, jestem ciekawa. Twoje rzęsy będą, twoje rzęsy nabiorą mocy, staną się wyraźnie pogrubione i wzmocnione po trzech miesiącach. U. E, będziesz zaskoczona ich długością i spektakularną gęstością. No, jestem ciekawa, czy właśnie to o jedno opakowanie, dość leciutkie, pięć mililitrów, tak jak tutaj nazwa wskazuje, e, wystarczy mi na trzy miesiące kuracji. Piszę, że pełna, więc no, mam nadzieję, że tak. E, no, ale lecimy do kolejnego produktu i tutaj mi się coś e, takiego pełnego konfetti złapało. Takie małe zwiniątko z naklejką Birthday Box, czyli pewnie jest to produkt zabezpieczony przede mną, żebym <laughs> nie poradziła sobie. Nie, damy radę. Jest to po prostu szklana buteleczka, także duży plus, że jest to dodatkowo zabezpieczone. I coś tu pływa? O, coś tu pływa. <laughs> Jest to eliksir odżywczy marki Auna. Nie wiem, czy dobrze czytam, pewnie źle, ale nieważne. I cóż my tutaj się więcej o tym dowiem, dowiemy. Eliksir odżywki marki Auna Vegan. Odżywczy olejek, który poprawia nawilżenie skóry oraz jej jędrność i elastyczność. Zawiera pachnący olejek kwiatów Yang Yang, który uspokaja i relaksuje. W środku znajdziesz także pływający kwiat granatu. Aha, czyli pływa nam tutaj kwiat granatu. E, ja ostatnio właśnie na jakichś warsztatach dowiedziałam się, żeby właśnie z tego typu produktami nie przesadzać, bo tego typu olejki są fajne, widzimy szybko efekty, ale później ta skóra jest przemęczona stosowaniem olejku, więc ja olejek tak stosuję zamiennie z kremem co drugi, trzeci dzień zamiast kremu albo dodatkowo używam olejku, ale nie robię tego tak mega, mega systematycznie, ale to tak wiecie, w formie ciekawostki. No olejek, cały czas mi ta świeca tak pachnie, tak wypełniła zapachem wszystko, że po prostu masakra. <laughs> Ale ładnie, bardzo ładny zapach, jakby źle pachniało, to by było gorzej. Okej, mamy kolejny produkt, w ogóle dużo, dużo tutaj tego, cała lista jest strasznie długa, no ale nic. Mam e, puder bronzer Affect e, i jest to kolor G zero zero sześć zero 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 sześć. Um, I on jest um, Dość ciepły niestety i ma drobinki, ale ja już wiem, kto się z niego na pewno ucieszy, moja mama. Moja mama lubi wszystko, co się świeci i wszystko, co jest w ciepłej tonacji, także nie zmarnuje się. Ale generalnie pudry bardzo Affecta lubię, samą markę też bardzo szanuję. Nie zwalniamy, nie zwalniamy, mam kolejne coś. Anti-Wrinkle and Smoothing Under Eye Cream, czyli krem pod oczy. Marka to Sevenea. Pewnie znowu źle czytam, no ale to znaczy, że w ogóle pierwszy raz widzę na oczy. Także mm, in plus. Mm, I mamy tutaj jako pierwszy punkt, ym, jest to delikatna formuła wzmacniająca, regenerująca cienko wrażliwą skórę pod oczami, zawiera inteligentny system transportujący. Przełomowy biomimetyczny wypełniacz, który przenosi substancje aktywne w najlepiej przyswajalnej formie w głąb skóry. Najbardziej luksusowy produkt z Twojego birthday boxa o wartości aż sto złotych. Wow! Jestem zaciekawiona i muszę Wam przyznać, że ja y, kremy pod oczy to jakoś nie stosuję zbyt regularnie. To znaczy, jak kupię jak kiedyś jakiś tam krem, to poużywam, ale żeby tak mega, mega systematycznie to nie. Ale jak jest okazja przetestować coś super luksusowego, y, to y, bardzo chętnie. Y, no, mamy cztery kosmetyki, tak? Już za nami. W sumie trzy kosmetyki i świeca. Y, myślałam, że będzie coś, wiecie, tak nie... Nie, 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 nie kosmetycznie, bo wiecie, kosmetyków to ja mam całkiem sporo. Mam masło, ale nie do smarowania, do ciała. <laughs> A wygląda jak taka margaryna. Albo małe pudełko lodów. Naprawdę, przez chwilę po kolorystyce pomyślałam, że to są lody, ale chyba nie. <laughs> Jest to masło, autentycznie jest to masło, ale do ciała zakładam. Masło do ciała marki Cosmetic z kolekcji Foodie. Um, naturalne, intensywnie nawilżające, regenerujące masło do ciała niezwykle bogatej, kremowej konsystencji, przyjemnie rozpływa się na ciele, głęboko odżywia skórę. Pozwól sobie na aromatyczną pielęgnację dla ciała oraz przyjemność dla zmysłów. Uuu, ale tu jeszcze jest dopisek. Dzi- dzisiaj zadbanie o siebie to twój obowiązek. No powiem Wam, że naprawdę się czuję, jakbym miała urodziny, a nie mam. Ale takie urodziny, kiedy się człowiek nie starzeje, a dostaje prezenty, no to chyba fajnie, ja nie narzekam. <laughs> Ale lecę, tutaj mam coś takiego dziwnego. Nie wiem, żeby mi się tu nie rozsypało. Pełnego konfetti i wydającego dźwięki. Okej. Dobra, jest tu pełno konfetti, no trudno. O, metalowe słomki! W końcu coś niekosmetycznego. I muszę Wam się przyznać, ja codziennie zużywam jedną plastikową słomkę, bo piję kawę przez słomkę, kawę na zimno. I już od jakiegoś czasu się zastanawiałam, że mm, fajnie by było, jakbym jednak może nie kupowała tych plastikowych, tylko znalazła jakiś zamiennik, ale oglądałam jakieś tam testy, też właśnie chyba na YouTubie i było coś takiego, że właśnie te papierowe to tak średnio, bo one zmiękczają, jak ktoś, no chyba, że ktoś szybko pije, ja piję czasem długo kawę, albo ta kawa długo stoi, więc to by się nie sprawdziło. E, jeszcze były jakieś bambusowe, e, ale nie widziałam nigdzie ich w sklepie, a metalowe? Nie kojarzę. Ale jak one są pięknie zapakowane, słuchajcie, w etui, luksusowo. I już Wam mówię, co to w ogóle jest. Eco Loco.
Um, ekologiczne opakowanie też, także bardzo wszystko eko. I zobaczmy, co tutaj pisze. Mm, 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 mm. Zestaw tęczowych słomek marki Ekoloko. Nie chcę nic więcej czytać, chcę to zobaczyć. Jeszcze jak będą takie piękne tęczowe. Wow! Właśnie sobie uświadomiłam, że jestem człowiekiem jarającym się słomkami. Mamy tutaj dwie słomki. Nie, jeszcze coś chyba jest, ale coś... Aha. Mamy cztery słomeczki, już Wam pokazuję. Ale genialne, jakie piękne! Takie holo. I mamy też taki czyścik do słomek, zakładam, do środeczka. Także to jest wszystko takie na maksa przemyślane. No kurczę, fajne. I, i jest mi teraz wstyd, że wcześniej nie pomyślałam o tym, żeby sobie kupić słomki właśnie takie wielorazowe. Także przyznaję się na wizji bez, bez bicia, ale widzicie, będzie od teraz bardziej eko u mnie w domu. No i są przepiękne. No kurczę, ale trafione. To jest, wiecie co, <laughs> jestem, jestem blogerką kosmetyczną, więc mnie niekosmetyczne prezenty chyba cieszą najbardziej. Także widzicie, Tina się podjarała słomkami, ale są naprawdę piękne. No, no co, no nie powiecie, że nie. Mam tutaj coś takiego malutkiego i znowu niekosmetycznego. Zobaczmy. O, i różowe złoto. Znaczy w sensie w, w odcieniu różowego. Maleńki, delikatny. Mm. I, I bardzo, bardzo cieniutki. Troszeczkę się boję takich rzeczy nosić, bo moje dziecko lubi sobie czasem szarpnąć. Już parę złotych mi zerwał, właśnie takich cieńszych, ale jest prześliczny, z koniczynką, na szczęście. No, muszę Wam powiedzieć, że jest to naprawdę fajnie skomponowane. Jestem zaskoczona pomysłowością tego, jak to fajnie wygląda. Kurczę, jeszcze, o, jeszcze nie koniec, jeszcze tutaj widzę coś. Urodzinowa by Birthday Box, ale co urodzinowa? Herbata. <laughs> Herbatka. Twoje zdrówko, no cóż, no tak, świętować urodziny. Może niekoniecznie, ale następnego dnia z rana, jak najbardziej. Mamy tutaj herbatkę, taką e, sypką, w sensie nie w torebce. Ja zazwyczaj kupuję takie w torebce, bo jest najwygodniej, nie mam zaparzacza. E, I mam tu jeszcze coś, spis myśli marki pakamera kropka p l. E, notatnik, czysty, biały. <laughs> I teraz Wam powiem taką historię, ale ten film będzie długi. Ale powiem Wam taką historię tak bardzo szybko. Ja zawsze, jak tylko widzę piękny planer, to kupuję i mówię, będę używać na sto procent. Szczególnie takie, yy, nie gdzie datę sobie wpisujesz, tylko wiecie, takie roczne albo wiecie, no na, na, na dany rok i mamy już daty, no i jak już minął tam powiedzmy dwudziestego września, no to już tam średnio coś wpisywać, tak? No i tak kupuję, no i one ładnie sobie wyglądają, no i wiecie, są tak praktycznie nieużywane, bo ja lubię sobie notować, ale nie robię tego regularnie, więc właśnie takie gdzieś, żeby tylko coś zapisać, sprawdzają się u mnie lepiej, <laughs> także coś takiego. Ja ściągnę tą folijkę, tu mamy po prostu zwykłe, czyste kartki, czyli jak mam coś do napisania, to po prostu piszę. No. Ale coś tu jeszcze mam srebrnego i to nie jest chyba konfetti. Nie, nie jest konfetti.
Mam balon. Balon z literką M. Czyli Martyna. No wiem, pewnie niewiele z Was wie. Ja jestem Tina, ale tak naprawdę nazywam się Martyna, także mam M. Albo M jak miłość. <laughs> No, bardzo fajnie. I mamy słomkę. Ja ostatnio właśnie gdzieś szukałam informacji, bo też kupiłam balon dla dziecka na urodziny. No i tak popatrzyłam, jak to nadmuchać, ale znalazłam właśnie patent, że słomkę wbijamy i dmuchamy. Także już domyślam się, że ta słomka jest właśnie, żeby ten balon sobie nadmuchać. Ale zostawię sobie ten balonik na jakąś inną okazję, bo szkoda. Cześć Martyna. O, bardzo fajnie. Jest jeszcze karteczka personalizowana. Cześć Martyna, czyli wiecie, nie jest to jakoś e, ogólnie. Dobra, jeszcze sprawdzam. To już jest wszystko. jedenaście produktów mam w tym boksie. Cena tego boksa to tutaj Wam wyświetlę gdzieś, bo szczerze nie pamiętam. Nie pamiętam, e, którą mam wersję, ale wydaje mi się, że mam wersję ekstra, bo tych produktów jest coś dużo. Bardzo podoba mi się całe to, wiecie, że to jest wszystko takie spójne i naprawdę fajne. E, tak jak zaczęłam wyciągać te kosmetyki, to tak sobie myślę, kurczę, znowu same kosmetyki, ale jednak mamy tutaj e, te słomki. Te słomki to jest super w ogóle, <laughs> to jest hit dla mnie, bo ja um, już, tak jak mówiłam, myślałam o takich słomkach. No tesik się przyda jak najbardziej, kosmetyki się zużyją, będzie coś dla mamy, e, także jak najbardziej wszystko się zużyje. No i powiem Wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona takim pudełkiem. I co fajnego, to nie jest takie pudełko miesięczne, tylko bardziej jak chcecie zrobić komuś prezent, są różne warianty, są warianty nawet pod choinkę z tego co widziałam, warianty dla mężczyzn, dla kobiet dojrzałych, dla nastolatek. Także jak chcecie kupić komuś gotowy prezent i mieć go cudownie, pięknie spakowany i się w ogóle o nic więcej nie martwić, bo wiecie, że będzie zadowolony, no to jest. Z tego co widziałam na stronie, był jeszcze box personalizowany, czyli tam część produktów już jest jakby przygotowanych, ale kilka możecie sobie wybrać, które byście chcieli tam mieć na przykład w tym swoim pudełku, jeśli kupujecie dla siebie albo dla kogoś tak samo. No i to jest bardzo fajna opcja. No, ja tym samym kończę dzisiejszy odcinek, strasznie długi na pewno wyszedł i niewiele będzie można z tego wyciąć, bo się rozgadałam, no ale nic, naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Jakby co, to link do strony Birthday Boxa macie w opisie, jeżeli chcecie sobie zajrzeć. No i co? Dajcie znać koniecznie, co sądzicie o tym pudełku. Czy któryś z produktów znacie albo Was jakoś specjalnie zainteresował, to koniecznie dajcie znać. No i co? Widzimy się już niebawem w kolejnych filmach na kanale. Niekoniecznie vlogmasowych, ale będzie, będzie miło. Do zobaczenia. Pa!